Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Teus. No to co? Zaczynamy! Okej, jesteśmy w grze. Ogółem to przepraszam za dłuższą przerwę na kanale. Postaram się teraz zawsze w każdy poniedziałek, środę i piątek wysyłać filmy. W ogóle wielkie dzięki za 11 subskrypcji, to już dla mnie to serio bardzo dużo. Ostatnio nowy widz napisał komentarz i no, on może się nawet... On pewnie wie, o kogo chodzi. On pewnie wie, że to o jego chodzi. Szczerze, wielkie dzięki. Nawet nie, jak ty mnie zmotywowałeś do działania. O. Nawet nie, jak ja się cieszyłem wtedy. Dobra. Już nie gadając o tym. No, to ogólnie dzisiaj The Bridge zagramy. Ten odcinek wleci pewnie w środę. Jak chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz jakiś. Dosłownie nie zmuszam. Jak wam się nie spodoba, nawet zostawcie tą łapkę w dół. To już jest wasz wybór. Okej. No co? Kurde, nie wiem co mówić, dawno nie nagrywałem. Muszę to wrócić. Się nauczyć od nowa gadać. No. To jest chyba taki próbny odcinek, żeby zobaczyć, jak wyjdzie po przerwie. Ale on już zaczyna nagrywki. No. W ogóle mówcie, co bym mógł zmienić w kanale. Co byście chcieli oglądać. No. A trafił nam się całkiem dobry przeciwnik. Znaczy, niekoniecznie dobry, po prostu jestem słaby, ale mam nadzieję, że chociaż komuś się podoba oglądanie mnie. Mam nadzieję, że komuś zapewniłem trochę rozrywki. Dobra. Słabki z nim.
Dobra, już z miecza, bo już jest za blisko bazy. Mogłem się z nim nie bawić aż tak, ale i tak się udało. Dobra, świetnie. A. Ogólnie to najprawdopodobniej będę tworzył serwer Discord dla widzów. Jakbyście chcieli wbić, tam napiszcie w komentarzu. No i właśnie wtedy byśmy mogli się umawiać na jakieś wspólne gierki na odcinki. Lub poza odcinkami, to nie. No. Kurde, nie udało się skratować. Dobra. No nie, on tak po prostu biega. No niestety. Jest nielotem, ale nieźle biega. Dobra. Nie zbagowałem się w bloku. Najgorzej. Dobra. Już jest git. Okej, jest nieźle. No to było całkiem fajne. Okej, ale nieźle, nieźle w tym momencie. Nie wiem, jak tak mówić z ekspresją. Dlatego mówię, to już nie jest takie proste, muszę się od nowa nauczyć rozmawiać z wami. No. Tego się nie spodziewał. Dobra. Jabłuszko i lecimy. Już ja, to tak, tak, je. I teraz problem lekki. No i koniec. Okej, jesteśmy.
Jak mówię, najprawdopodobniej dzisiaj się zabiorę za robienie tego serwera Discord. Mam nadzieję, że ktoś dołączy. Okej. Jest nieźle. O, on awczy. O, już nie awczy, dobra. Kurde, myślałem, że uda mi się go wyminąć, ale nie udało się. Okej, no szybko biegniemy, widzowie. Siu. Nie udało się skoczyć. No cóż, tak wiecie. Pyk. Nie wiem, co on teraz robi. No ale... I on pewnie tak skoczy do Voida, ale raczej nie. Nie skoczył, dobra. To łatwy punkcik. Jest dobrze. Ja bym go jeszcze raz walnął, to by się udało. No ale cóż. Nie udało się, to nie. Kurde, lipa. Proszę. Jest, udało się, widzowie, jest dobrze. Jest 2-2. Więc remis. Okej. Wygrywamy, widzowie, jest dobrze, jest dobrze. A więc świetnie. No nie, co on robi na moim moście? Skoczył. Ja go obiegam i skaczę do dziury. Dobrze, widzowie. Jest super. Ale go zatrzymałem tym ciosem. Rozwalony. Żyjesz? Dobra, żyję.
Dobra, GG. Lecimy już na kolejną arenkę. Let's go. Coś nie udało się dla oponenta. No, dla mnie też. Niestety. Dobra. Jest świetnie. 1-0. Świetnie. Okej. No wyszedł. Dobrze, widzę. To tyle na dzisiaj. Pa, pa.